Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj mała przerwa od Call of Duty, bo ostatnio były dwa unboxingi gier z serii Call of Duty. Został jeszcze jeden unboxing, ale zanim będzie Call of Duty kolejne, to taka paczka z Amazonu, która przyszła już jakiś czas temu do mnie. Ale widzę, że ostatnio znowu się pojawia ten produkt na, na promocji w Amazonie, to także pokażę Wam go. Jeśli będziecie mieli ochotę zakupić, to podam linka w opisie pod filmem. A co to jest? No to zaraz zobaczycie dokładnie. Mamy taką taśmę. W środku kolejne pudło. Tu jakaś reklama. I tu jak widać mamy ładnie zapakowane. I proszę. Taki oto zestawik. To jest zestaw, który jest ekskluzywnie na Amazonie. Tam można go dostać. Jest to zestaw z Fallout cztery. Jest to oczywiście gra w wersji pewnie angielskiej. Soundtrack i artbook Fallout, The History of Fallout. Tutaj mamy soundtrack. Tu jest Fallout, Fallout cztery Main Theme, The Last Mariner, Honor and Steel, Rebuild to Renew i Liberty Lives. To taki w sumie można powiedzieć trochę demo soundtrack, bo tu jest sześć utworów, ale może go sobie nawet puścimy od razu, będzie sobie tam gdzieś przygrywał w tle. Tu mamy komputer z boku. Okej, on tam się ładuje. Tu jest w sumie chyba główna rzecz z tego zestawu, czyli właśnie artbook. Duży A cztery format. W takiej fajnej obwolucie. O, myślałem, że to jest obłożone, ale to tylko tak niby obwoluta, ale jednak nie. Z tyłu nie ma nic.
Artbook dosyć fajny, gruby kredowy papier. Oczywiście po angielsku. Jest jakiś tam wstępniak, please stand by. No i później zaczynają się grafiki. Tu jest, głównie ten artbook dotyczy wcześniejszych odsłon Fallouta, nie czwórki, tylko właśnie jedynki, dwójki i tak dalej. Tu mamy akurat postacie z jedynki, frakcje, może tu podniosę, to będzie wam lepiej widać, chociaż ciężko, ciężko go uchwycić, bo jest bardzo duży. Potwory, gule i tak dalej, lokacje, o, tu mi się coś skleiło. Roboty i komputery. Naprawdę super, twardy, znaczy gruby taki papier kredowy, Pip-Boy dwa tysiące, tu inwentory, Fallout dwa, Postnuklear. Proszę, charakter, tu sobie kliknę jeszcze z boku na soundtrack, żeby sobie grał. Się, się zaraz tam gdzieś w tle odpali. Są postacie opisane. Fak, frakcje. No. Enklawa. Postacie znowu. Special System wprowadzony w dwójce. Broń. Tu mamy Tacticsa z kolei. Też postacie, frakcje, pos-, e, potwory. Tu armia robotów, pojazdy. Znów lokacje, Fallout trójka z kolei. Też proszę e, postacie. O, tu się coś skleiło. Frakcje. Proszę, zniszczony Washington D C. Bardzo ładne arty. Mam nadzieję, że tam słyszycie, że sobie w tle, w tle leci soundtrack. Nawet mogę go trochę pogłośnić, aby nie za głośno było. No. Mamy Fallout New Vegas. Postacie.
No i to się pewnie kończy na Vegasie. To są lokacje. Pimp, Pimpboy trzy miliony, trzy biliony. <laughs> Inwentory. Kolejne arty. Super, jak dla mnie. O, jest i z czwórki, jest Fallout cztery. O, są arty z czwórki. No proszę. Piękny, piękny, naprawdę piękny artbook. Polecam do kolekcji jak najbardziej, do Fallouta. Proszę. To to, tak jak mówiłem, soundtrack. No i tu mamy jeszcze oczywiście na deser grę. No, w edycji premierowej. Tu się nie spodziewam jakichś bajerów. No, standardowo mapka z perkami, jak w każdej edycji Fallouta czwórki, pudełkowej oczywiście. Mamy plakat z wszystkimi perkami. No, fajna rzecz, można sobie nawet gdzieś tam powiesić. Tu mamy reklama Season Passa, Duma, Dishonored, Elder Scrolls, Elder Scrolls Online. To taki krótki podręcznik sterowania Fallouta. To jest Vault Dwellers Survival Guide. <laughs> Taki fajnie stylizowany, stylizowana instrukcja. No i standardowo płyta z grą i w pudełku mamy grafikę z gry. To ciekawe, chyba tu jest nasz ten Wanderer w wersji żeńskiej, chyba z tego co widzę. Przynajmniej tak wygląda. No. Bardzo fajna edycja. Ostatnio się, mówię, znowu pojawiła w promocjach. Można tam za jakieś piętnaście dwadzieścia funtów ją wyrwać, czyli tak gdzieś osiemdziesiąt sto złotych. Wydaje mi się, że jak za tę cenę to w, bardzo w porządku, zwłaszcza że dostajemy właśnie ten piękny artbook, soundtrack, no i grę oczywiście na P S cztery. Do tego jeszcze dochodzi ten plakat. Myślę, że mm, warta. A co, co wy o tym myślicie? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy ta edycja jest warta swoich pieniędzy, czy nie, czy wam się podoba ten artbook. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki bardzo za uwagę. Cześć!